Siema! Siema wariaty. No i co? I pryskamy sobie pszeniczkę. Zobaczcie, jaka pszeniczka. dziesiątego października siana tutaj. Znaczy nie, tam. Tam siana dziesiątego. Tu była chyba z tydzień później, koło dwudziestego. Tutaj już była chyba już praktycznie pod koniec października, trzydziestego października pewnie było gdzieś tak, jak dobrze pamiętam. I tak, co wam chciałem, co wam chciałem powiedzieć? To to chciałem wam powiedzieć, że dziś pryskamy sobie na pszeniczkę. Na robaczka. Na wciornastka. A zobaczcie, patrzcie, nie, nie, nie trzeba było długo szukać. E... A i też, momencik, jeszcze szybko wam pokażę, jak wyglądają e, oprysk po, po tych dyszach właśnie, po tych arbuzach, bo to jest ważne, bo zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, czy wyostrzy. No ładnie jest pokryte, tylko nie o to mi chodzi. Chodzi mi o krople, nie, nie, na tym może nie widać za bardzo. O, tutaj będzie może widać, tu jest taka pianka. Szybko się wchłania po prostu ta substancja, ale jak tylko, jak tylko spadnie, to nie są to, nie są to zwykłe krople. Są to krople napowietrzone. Zobaczcie, ale ładnie pokryte. sto osiemdziesiąt lit-, sto osiemdziesiąt pięć litrów wody lecę. Bo łanu nie ma za dużego. Eee, I powiem wam, że fajnie wygląda ta kropla. A dlaczego? Bo te dysze powodują to. Te dysze, no to są troszeczkę urąbane, ale to nic. Tutaj widzicie, nie wiem, czy widać z tej strony bardziej. O, o, o. Tutaj mają taką dziurkę. I na tym polega w tych dyszach, to jest fajny ten plus, że yy, mimo że jest dwu, dwupłaszczowy i ma dosyć szerokie tutaj rowki, to o to chodzi, że więcej wody nie trzeba, tylko to miesza się z powietrzem. Można powiedzieć, że się robią bańki. Banieczki takie malutkie, mal, takie mikro, napowietrzone takie kropelki z, pow-, z, z powietrzem. Dzięki temu Lepiej się przeklejają na tą roślinę. I ogólnie jest dużo, dużo, dużo wszystko lepiej i w ogóle. A to, to dla mnie to w sumie jest mega. Dla mnie jest bajka. A teraz tak. Szukaliśmy, znaczy znalazłem tam wciornastka. No i patrzcie, zobaczcie. Zobaczcie sobie na swoje zboża i szukajcie takich liści. Widzicie to? Kto mi powie, co to jest? No wygadałem się, bo już powiedziałem wam. No dobra. Nie będę was już tak gnębił. To jest wciornastek. To jest robaczek, którego naloty już są. O, nawet nie muszę za bardzo szukać. One są takie po, poharatane, takie mają pęcherzyki. A to jest dlatego, że wciornastek sobie tutaj włazi. Wchodzi sobie tu w źdźbło i on tam gryzie, a roślina odreagowuje tutaj tymi paskami jasnymi. Po prostu jest zaburzona ee, e, przesyłanie soków, jak to się mówi, tak? Odcina nam roślinę od środka. Czyli wiadomo, jak się przetnie kabel, to to światło na końcu zgaśnie zawsze, jak to się mówi. Może znajdę jakiegoś takiego naprawdę wernego wciornastka, gdzie bardzo dobrze będzie widać. O, tutaj bardzo dobrze widać. No. I on siedzi w środku, taka czarna muszka. Jak sobie spróbujemy to otworzyć, może go znajdziemy. Sekundkę. Może będzie gad. Może go znajdę. Powinien tutaj siedzieć. Jeszcze nie zdążył może w, w ten za bardzo się wgryźć. No bo go wywaliłem. Dobra. Nieważne. Gdzieś tu siedzi. Bydlak jeden. A dzisiaj zarąbista pogoda. Warunki na pryskanie są mega. Właśnie tutaj gdzieś nad kłosem powinien siedzieć. Nie ma. Dobra. Są, strasz-, są strasznie małe te robaczki. I teraz tak. Trochę wam powiem, na co pryskamy. U mnie jest taka sytuacja, że tak jak na przykład u, u kuli jest pszenica jest, była wcześniej u niego chyba siana. Ona dużo lepiej wygląda na tamtych ziemiach. Tamta pszenica jego to ma naprawdę spore szanse na dobry wynik. No, glina wiadomo, tak? U nas są, tak jak widzicie, piaski.
Ale wilgoć jest, zobaczcie. Jeszcze trochę wilgoci zostało. Także nie jest źle. Jak rośliny trochę większe będą, to wtedy będą ciągnąć więcej tej wody. No ale dobra, wracając. Mam pszenicę wczesną, czyli piątego października, można powiedzieć w terminie takim jeszcze optymalnym, trochę późnym. Tylko dziesięć hektarów. Resztę mam taką. Taką nie, słabą, można powiedzieć, słabą, nie słabą. Czyli mam w sumie w dwóch etapach, praktycznie w trzech. Ostatnia była dziesiątego listopada. Siana u brata na działce właśnie. Yy, I to pryskamy. Roz, rozkładam zabieg. Yy, robię T zero i robię T jeden. Biorę to na pół. A muszę, bo niestety, żeby do, wszystko wlać, to co potrzebowałaby ta roślina teraz, no to się mija z celem. Musiałbym z dziesięć środków mieszać razem, a tak rozdzieliłem. Teraz leci na pierwszy rzut leci yy, korbel. Korbel, żeby trochę to wyczyścić i zabezpieczyć trochę te, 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 to, co tutaj się krzewi. Później C C C, litr na dokrzewienie. Do tego jeszcze dorzuciłem miedź też na stymulację, żeby bardziej się pokrzewiła. Bo mi teraz chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby się pszenica dobrze zakrzewiła, żeby nie strzeliła czasem, bo tutaj już można powiedzieć, że praktycznie już by chciała iść do góry, ale na szczęście jeszcze coś się kręci, jeszcze się troszeczkę krzewi. Eee, do tego poszedł azot, nitro, nitro speed, a to dlatego, żeby też pobudzić roślinkę i uzupełnić, Szybszy, szybciej dostarczyć tą szybko działającą formę azotu, żeby ta roślina miała z czego się krzewić. Znowu. E, co tam jeszcze poszedł? No i oczywiście robaczek. Robaczek poszło Danadim, którego już po prostu jeszcze trochę i nie będzie można pryskać i nie będzie można w ogóle, nie będzie można kupić. Już nie można kupić, bo się pokończyły. I to jest pierwszy za-, zabieg i, i na tym się skończy teraz i dopiero gdzieś tak za dwa tygodnie, chyba że będzie ciepło naprawdę i będzie szło te zboże, będzie deszcz, to prawdopodobnie za jakieś dziesięć dni, tak bardziej dziesięć dni, czyli półtorej tygodnia, polecimy, poleci pewnie epoksykonazol z prochlorazem. O! I do tego reszta mikroelementów.
Czyli mangan został, żelazo, może żelazo trochę. O, i a oczywiście zapomniałem w tym zabiegu powiedzieć Wam o aminokwasach. Jeszcze poszło amino mikro, e, aminokwasy. Przede wszystkim aminokwasy pomagają się też przemieszczać substanc-, substancjom, e, aktywnym. Można powiedzieć, zabierają się do tego samego wagonika, e, do tego samego pociągu. Także po drodze im łatwiej, lepiej będą te substancje rozprowadzone po roślinie, lepiej wchłonięte i wszystko na plus. Aminokwasy to są, to są po prostu plusy dla roślin. Także jak najbardziej za, za aminokwasami jestem. Zawsze coś tam na aminokwasach się yy, no, sugerowałem i opierałem, można powiedzieć. O! Co tu jeszcze? O dwójce? O dwójce już nie będę tam bardziej za bardzo gadał, bo jeszcze nie wiem dokładnie, co tam rzucę. Ale tyle, tyle wam powiem dzisiaj. Taki króciutki vlog z pszenicy ozimej, wczesnej i późnej. To bardziej mi chodziło o późną, a wczesną. Wczesna już w sumie mogłaby pójść, można, można powiedzieć, że można by było dać epoksykonazol z korbelem i jeszcze prochloraz nawet. Ale rozdzieliłem to, bo nie będę, mówię, jeździł tutaj na dziesięć hektarów specjalnie, tam mam daleko. Na pół opryskiwacza pryskał osobno. I tak niedługo tutaj wjadę, najwyżej tu wjadę trochę wcześniej. A jeszcze pójdzie na drugi zabieg Medax, bo teraz poszło samo C C C. Także później Medax pójdzie. To takie już konkretne będzie typowo skrócenie yy, źdźbła na pierwszym kolanku. Bo teraz można powiedzieć kolanka tu praktycznie mało co by było. To jest takie, można powiedzieć, przytrzymanie przy ziemi tej rośliny do krzewienia. Tak jak mówię, yy, trzeba pszenicę dokrzewić, bo później jak tam wystrzeli, to już będzie po wszystkim. Do pomaryna. Yy. I co? Mamy sobotę. Jutro niedzielka. Niedziela. No niedziela. Także wesołych świąt wszystkim życzę. Spokojnych, wesołych świąt i zdrowych. Przede wszystkim zdrowych i wytrwałości wszystkim, co siedzą w domach już te, ten miesiąc czasu. Naprawdę współczuję, że no nieraz no, no trzeba. No, niestety w mieście jest tak, jak jest. Byłem kiedyś u wujka dwa tygodnie spokojnie. Siedziałem w czterech ścianach, wiem jak to jest, jest tragedia.
Dwa tygodnie siedzieć w czterech ścianach to jest masakra. I nie można jeszcze wyjść. Tam jeszcze mogłem wyjść sobie do parku na chwilę, to tamto. A tutaj nie. Dobra, także wesołych i zdrowych i szczęśliwych yy, świąt życzę wszystkim, a przede wszystkim yy, już z grupy naszej rolników. To wszystkim rolnikom życzę lanego poniedziałku i na pola tak samo. Nie mówię, nie chodzi mi o to, żebyśmy się lali, bo nie będzie tej opcji, żebyśmy się lali w tym roku. Szkoda, bo no szkoda, bo zawsze się, można powiedzieć, człowiek lubi zabawić i się trochę sąsiada zlać wiaderkiem, jak to my, my to tak co roku. No w tym roku byłoby co kręcić, powiem wam, bo byłaby akcja z sąsiadem znowu, nie? Także pozdrawiam sąsiadów. W tym roku nici z wiaderkami i wężami, e, a ten, żeby padało. Tego życzę wszystkim rolnikom, żeby padało, żeby to urosło każdemu jak najlepiej. Bo my jesteśmy rolnicy, można powiedzieć, tacymi, takimi Napoleonami. Każdy rolnik to Napoleon, taki mały, nieznaczący się w świecie za bardzo, ale jest strategiem wielkiej wagi. Bo każdy rolnik, yy, im lepszy strateg, im lepszy rolnik, im lepszym jest rolnik strategiem, tym lepsze ma wyniki yy, w żniwa, w zbiorniku. Ale to wiadomo, nie na wszystko ma się, strategia nie zawsze pomaga. Może tylko troszeczkę dopomóc. Najwięcej zależy tu od góry, od, od tego deszczu, od warunków i w ogóle. Dobra, wesołych świąt. Trzymajcie się, hej. No i będziemy zaraz kończyć. Zostały mi jeszcze trzy hektary. Mamy normalnie takie piękne widoki. Nieraz warto siedzieć do, <laughs> do tej pory, aż zachodzi słońce. Dzisiaj piękny dzień był. Porąbałem siedemdziesiąt dwa hektary dzisiaj, więc znaczy siedemdziesiąt, jeszcze trzy hektary. Całe. To sześćdziesiąt dziewięć, dobra, wam będzie. No i tyle dzisiejszego. No od siódmej jest już godzina ósma. jedenaście godzin w ciągniku, ale się udało opierniczyć. Zależało mi na tym, żeby jutro na przykład no nie wsiadać do tego ciągnika. Jutro, jutro jest niedziela, a od wtorku będziemy sadzić już ostro ziemniaki, bo mam wszystko już popryskane, wszystkie pszenice, żyta i rzepaczek, więc cały kompleks jest już zrobiony. Będę miał spokojną głowę. Teraz będę mógł się skupić na sadzeniu ziemniaków. Jeszcze R S M muszę rozlać na ziemniaki, bo chciałbym przed sadzeniem po tym deszczu tak samo konkali.
I tyle. Ciekawy dzień dzisiaj był. Normalnie cały czas w biegu. Jak olimpiada. Trzymajcie się, hej.